Oto trzy czynności, które odmieniły moje życie i zmieniły z braku depresji, braku pewności siebie, braku chęci do życia na dobrą sprawę, do wolności, obfitości i miłości na co dzień. I po pierwsze była to medytacja, bo jeżeli już mi się nic nie chciało, naprawdę nie chciało mi się żyć, po prostu miałem depresję kompletną i wtedy po prostu przestałem robić cokolwiek i siedziałem na fotelu i poznałem siebie, zajrzałem do środka. Miałem dosyć świata zewnętrznego i zacząłem eksplorować świat wewnętrzny, czyli siebie, i to jest właśnie medytacja, poznanie siebie. I wtedy wróciła moja energia, bo to, na czym się skupiasz, to rośnie, skupiałem się na sobie, wróciła mi energia, miałem więcej energii życiowej, pojawiła się wizja, za którą zacząłem podążać. Po drugie, energia seksualna. Przestałem ją marnować poprzez masturbację, wytrysk i po prostu energia życiowa zaczęła wracać. Miałem jej więcej, nie marnowałem jej i to mi pozwoliło wychodzić w nieznane, odzyskać pewność siebie, tworzyć życie po swojemu. I po trzecie, odnalazłem swój cel życiowy, czyli ta wizja, która się urodziła w tej medytacji i tak dalej, poprowadziła mnie do tego, co jest moją misją, co chcę robić i to mi dało ogrom pewności siebie, ogrom spełnienia i ogromny rozwój duchowy i osobisty i przetransformowało moje życie o 180 stopni. Więc polecam te trzy czynności wprowadzić, ogarnąć, a jeżeli chcesz więcej na ten temat, jak możesz stworzyć życie swoich marzeń z lekkością, poczuciem mocy, właśnie jak pracować z energią seksualną, jak zaprogramować swoją podświadomość na sukces i wiele, wiele innych rzeczy na ten temat, całą strategię stworzyłem na temat tworzenia życia swoich marzeń, to napisz komentarz strategia, a ja Ci podeślę więcej informacji. Peace.